New Automation Award EXPLORE dwa tysiące piętnaście to międzynarodowy konkurs dla młodych pasjonatów automatyki. Organizatorzy przyjmują projekty w siedmiu kategoriach, między innymi edukacja, środowisko i rekreacja. Do tej ostatniej swój pomysł zgłosiła drużyna z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Studenci mechatroniki Wydziału Nauk Technicznych wzorem Geppetta postanowili ożywić drewnianą kukiełkę. W tym celu skonstruowali całkowicie zautomatyzowany układ sterowania teatralnej marionetki.
Był to pomysł nas trzech i naszego opiekuna, doktora inżyniera Michała Śmiei. Czymś, co nas pchnęło do wykonania tego, była wizyta w Olsztyńskim Teatrze Lalek. Poszliśmy tam, obejrzeliśmy, spodobało nam się to, jak ta marionetka jest sterowana, napędzana jest ręcznie przez aktora i pomyśleliśmy, jak można to zrobić w sposób automatyczny. Jak można połączyć właśnie technikę i sztukę.
Ale pięciu studentów mechatroniki przekonało się, że to zadanie wcale nie jest takie proste.
Największym wyzwaniem było połączenie lalki z wszystkimi silniczkami, które chcieliśmy zamontować. Musieliśmy zaprojektować i wykonać specjalny wózeczek. No i dużą komplikacją również jest ilość tych napędów.
Nastraszyli nas w Teatrze Lalek, można tak powiedzieć, że twór-, jedyną osobą, która powinna obsługiwać lalkę, powinien być jej twórca. I tak samo było u nas, ponieważ ta lalka, która już dostała się na konkurs, była naszą drugą.
Pomysły na udział w konkursie też były dwa, ale tylko jeden z nich przeszedł do kolejnego etapu.
Spodziewaliśmy się, że będzie to bardzo czasochłonne, ale mimo wszystko, przynajmniej dla mnie, okazało się to jeszcze bardziej czasochłonne niż, niż mogło się wydawać.
A robiliśmy naprawdę dużo, długo. <laughs> Siedzieliśmy na katedrze do późna. Oczywiście z nami siedział nasz opiekun, również nam bardzo dużo pomagał. Wracaliśmy do domu, chwila odpoczynku, pół godziny i dalej pracowaliśmy w domu też nad tym, nad dopracowaniem oprogramowania, dokumentacji.
Droga po trzecie miejsce w konkursie New Automation Award EXPLORE dwa tysiące piętnaście nie była łatwa. Zespoły ze szkół średnich oraz uczelni wyższych zgłaszały prezentacje swoich pomysłów w formie kilkuminutowych filmów. Spośród nich organizatorzy wyłonili sto projektów, których realizację sfinansowali. Z tej setki wyłoniono finałową trzydziestkę, która prezentowała swoje pomysły w Bad Pyrmont w Niemczech.
Classic puppet is controlled manually, but we wanted to do it automatically. So we figured out that we should replace control bar with small D C motor.
Udział w międzynarodowym konkursie niesie ze sobą wiele korzyści, nie tylko w postaci nagród.
Wiele kontaktów można było nawiązać, przede wszystkim spotkać się z ludźmi z innych krajów, z, również z inżynierami, wymienić jakieś poglądy na, na, na różne tematy. Nawiązaliśmy pewną znajomość z ludźmi z Dubaju, yy, którzy właśnie po gali również podchodzili, nam bardzo gratulowali, rozmawiali z nami, opowiadali o swoim kraju, pytali o Polskę.
W poprzedniej edycji inni studenci mechatroniki zbudowali dydaktyczny model transportu podwieszanego i także zdobyli trzecią nagrodę.